Bogu Rodzico Maryjo, Królowo Polski, Matko każdego z nas, Matko każdego, kto poczyna, rodzi się, żyje, cierpi i umiera na tej ziemi. Było pragnieniem prymasa tysiąclecia, sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego i polskiego episkopatu, aby apel jasnogórski był godziną szczerej i wiarygodnej jedności Polaków, zarówno w ojczyźnie, jak i poza jej granicami. Było pragnieniem świętego Jana Pawła drugiego, papieża z rodu Polaków, aby apel jasnogórski Jestem, pamiętam, czuwam przy Tobie stał się godziną narodowego rachunku sumienia, które rozlicza się wobec Matki trzymającej w ręku Chrystusa i domagającej się od każdego z nas pełnienia Jego woli. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Te pragnienia spełniają się nie tylko na Jasnej Górze, ale wszędzie tam, gdzie dokonuje się tajemnica zespolenia myśli, serc i modlitwy z Tobą, przy Tobie i wokół Ciebie. Tajemnica tej trudnej jedności Polaków stanowi duchową siłę dla wierności Bogu i Ojczyźnie od tysiąc pięćdziesięciu lat w sakramencie Chrztu Narodu.
Nie sposób zrozumieć dziejów narodu polskiego, tej wielkiej tysiącletniej wspólnoty, która tak głęboko stanowi o mnie, o każdym z nas, bez Chrystusa, wołał święty Jan Paweł drugi w czasie pierwszej pielgrzymki do Ojczyzny. Przeżywając aktualnie z woli Ojca Świętego Franciszka nadzwyczajny rok miłosierdzia, możemy zaświadczyć tutaj, w Farze Poznańskiej, że Bóg Ojciec, bogaty w miłosierdzie i w swoim Synu ukazujący nam swoje oblicze, przez Ducha Świętego sprawił, że Wielka Sobota dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku stała się poprzez chrzest Mieszka Pierwszego czasem łaski, miłości miłosiernej, wyzwalającej nas z ciemności błędu, zła i śmierci oraz łaski zaistnienia nas we wspólnocie narodu. Dlatego spoglądając na przeżywany przez nas rok dwa tysiące szesnasty, możemy powiedzieć, że jest on tysiąc pięćdziesiątą rocznicą dziejów miłosierdzia Bożego nad nami. Stąd zrodziła się konieczność narodowego i dzisiaj wyśpiewanego w Gnieźnie Te Deum Laudamus, Ciebie Boga wysławiamy. Maryjo, Królowo Polski, spoglądamy dzisiaj w tajemnicę tego wydarzenia, kiedy w ramach jubileuszu tysiąclecia Chrztu Polski przybyłaś do tej fary, aby później stąd przejść do katedry w dniach szesnastego i siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w Twoim wizerunku poświęconym przez papieża Piusa dwunastego. Przybyłaś, aby potwierdzić, że jesteś dla nas nie tylko Matką Chrystusa i Kościoła, ale z woli Twojego Syna przedziwną pomocą i obroną w historii narodu i poszczególnych osób każdego z nas. Sługa Boży, kardynał Stefan Wyszyński, zapytał wówczas zgromadzony lud Boży: z czym wchodzimy w nowe tysiąclecie?
I dał odpowiedź. Naprzód z najgłębszym przekonaniem, że zwycięstwem, które zwycięża świat, jest wiara nasza. Doświadczalnie stwierdziliśmy przez owe dziesięć wieków, że chrześcijaństwo wszczepione w duchowość budzącego się narodu nie tylko temu narodowi nie wyrządziło krzywdy, ale przeciwnie, ubogaciło go wspaniale. Musimy się zrozumieć i bez odcienia szowinizmu, nacjonalizmu i fałszywej dumy powiedzieć, że ten naród jest godzien naszej miłości, zespolenia myśli, serc i dłoni. Tak działa Kościół, wołał wobec Twojego wizerunku pięćdziesiąt lat temu kardynał Stefan Wyszyński. Tak działa Kościół, że moce Boże udziela całemu życiu doczesnemu, bynajmniej nie chcąc nim rządzić, nie chcąc sprawować władzy doczesnej, ale przekazując moce Ducha Świętego, które mają tak olbrzymie znaczenie dla życia narodowego. Przekonaliśmy się o tym na przestrzeni naszych niekiedy bolesnych dziejów. Nigdy bowiem nie wychodziły na dobro narodowe porozumienia i fronty partyjnych jedności, w których nie dano prawa głosu Bożym przykazaniom, głosowi Syna Bożego, Jego Ewangelii i Twojemu głosowi. Maryjo, w tej godzinie czuwania z Tobą na progu kolejnych lat życia narodu, które zapisujesz w swoim macierzyńskim sercu, zawierzamy Ci naszą nadzieję, aby Polska, jako wspólnota osób zjednoczona z Bogiem i pomiędzy sobą, była sobą, była Polską, Polską wierną źródłom chrztu i zobowiązań z niego wypływających. Prosimy Cię, Matko i Królowo naszego narodu, aby wszyscy, którzy Ci zawierzyli i szczycą się Tobą, mieli dobrze ukształtowane sumienia dla rozeznawania decyzji na dobro i prawdę, by mieli odwagę odrzucenia pozorów wolności, która wykluczając Boga z życia publicznego, staje się sama zniewoleniem i totalitaryzmem.
Czuwaj nad naszym narodem, który ma prawo do własnej chrześcijańskiej tożsamości, a zarazem suwerenności wobec narodów Europy i świata. Jednoczymy się przy Tobie. Zawsze. I o taką jedność Polaków prosimy. Matko. Amen.
Rozważając czwartą tajemnicę światła, przemienienie, modląc się o przemianę naszych serc, modlimy się w intencji Kościoła Świętego, Ojca Świętego Franciszka, papieża seniora Benedykta, wszystkich biskupów, kapłanów, diakonów, za nasze rodziny, dzieci, młodzież, studentów, za ludzi chorych, cierpiących. Modlimy się za naszą ojczyznę, za rządzących w naszym kraju. Modlimy się za nasze miasto Poznań, aby te piękne wydarzenia umocniły wiarę każdego z nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci.
Naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
w intencjach, które knują nasze serca, a które będziemy dzisiejszej nocy i jutrzejszego dnia przedstawiać Bogu przez Twoje wstawiennictwo, Maryjo Jasnogórska Pani, pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Modlitwę jubileuszową odmówią w naszym imieniu Państwo Bogumiła i Jacek Tułaccy.
Boże nasz Ojcze, w roku jubileuszu Chrztu Polski dziękujemy za łaskę wiary, za Twoje wejście w dzieje każdego z nas i naszej Ojczyzny, za łaskę, która nam nieustannie towarzyszy. Jezu Chryste, Synu Boży, Ty jesteś Panem i Zbawicielem każdego z nas. Pragniemy i prosimy, abyś kierował całym naszym życiem osobistym, rodzinnym i społecznym. Duchu Święty, źródło życia i miłości, wołamy o Twoje dary i charyzmaty, abyśmy mogli poznawać prawdę, kochać Kościół, służyć braciom i siostrom miłością ofiarną i odważnie głosić współczesnemu światu dobrą nowinę.
Maryjo, nasza Matko i Królowo, święci patronowie naszej umiłowanej Ojczyzny, wspierajcie nas swoim wstawiennictwem, abyśmy zachowali wierności łasce Chrztu Świętego. Boże w Trójcy Świętej Jedyny, bądź uwielbiony w naszej historii, teraz i na wieki wieków.
Amen.
Księdza arcybiskupa Wacława Depo, ordynariusza archidiecezji częstochowskiej, księży biskupów, księdza biskupa Grzegorza Balcerka i księdza biskupa Zdzisława Fortuniaka prosimy o udzielenie apostolskiego błogosławieństwa.
Są w życiu naszego narodu i Kościoła niektóre bardzo bolesne daty. Trzeba przypominać trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku z placu Świętego Piotra z zamachem na Jana Pawła drugiego i trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku z wprowadzeniem stanu wojennego. Dołącza niestety kolejny trzynasty dzień w historii parlamentów Europy i Polski. Dlatego tym bardziej zapamiętajmy datę naszego chrztu, zjednoczenia z Chrystusem na czas i na wieczność naszego narodu. czternastego kwietnia dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Odnajdźmy się w tym wydarzeniu, dzisiaj i na przyszłość. Pan z wami.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.